Cześć, witam Cię w 15. odcinku podcastu MMT, czyli Mentalne Manewry Trenera. Dzisiaj odcinek, który może zaoszczędzić Twojemu zawodnikowi sporo frustracji i pieniędzy. Trenerze, często widzisz jako pierwszy, że zawodnik nie dowozi albo szybko się stresuje, ma spadek koncentracji, wybucha po błędzie albo gaśnie po dwóch akcjach. I wtedy łatwo pomyśleć, to głowa, potrzebuje mentalu. No i bardzo możliwe, że potrzebuje. Ale zanim wyślesz go do trenera mentalnego, albo zanim sam zaczniesz dokręcać śrubę motywacyjną i dyscyplinę, zatrzymajmy się na chwilę, zastanówmy się, skąd się to bierze. Ale zanim do tego przejdę, przedstawię się. Jestem Tamara Majos, jestem psychologiem sportu, właścicielką i ekspertką marki Vimentis, która specjalizuje się w doradztwie i szkoleniach pomagających zespołom, sportowcom i trenerom opanować wyzwania mentalne na treningach i zawodach sportowych. Przez ostatnie 12 lat moją pasją i obszarem specjalizacji stał się mózg oraz to, jak możemy go wykorzystać, żeby robić w życiu jak najlepiej to, co jest naszą pasją. A moją pasją jest właśnie trening mentalny. Dobrze, i teraz przejdźmy już do właściwego podcastu, czyli czemu zawodnik nie dowozi i dlaczego nie zawsze to może jest głowa. Czy to naprawdę jest problem mentalny? Czy może to jest tak, że organizm nie ma już zasobów? Bo niewyspanie, bo niedojadanie, bo przeciążone ciało i brak regeneracji potrafią również wyglądać jak brak pewności siebie, jak brak odporności psychicznej albo słaby charakter. I wtedy co? Wtedy zawodnik dostaje łatkę. Ale problem wtedy tak naprawdę być może leży gdzie indziej. Dlatego w tym odcinku dam Wam 4 fundamenty, które warto sprawdzić, zanim zawodnik zacznie trening mentalny.
Wiecie już, jakie to fundamenty, o co chodzi? Być może każdy z Was wie, tylko nawet nie zdaje sobie sprawy, że wie. Chodzi o sen, dietę, fizjo i badania. To jest coś, co trener może zauważyć, zasugerować, czasem nawet wprowadzić małą zmianę w rutynie drużyny i nagle okazuje się, że mental wchodzi o wiele szybciej. A sam zawodnik co czuje? Co czujesz? Co jeśli czujesz, że coś ci nie gra, że spada ci forma? Co robisz? Jeżeli zauważasz, że łatwo się denerwujesz, masz mniejszą kontrolę emocji, nie możesz się skupić, a w głowie kręci się, coś ze mną jest nie tak. Jeżeli masz takie objawy, to chcę ci powiedzieć, że to nie musi być twoja słabość. To jest sygnał. To często jest sygnał, że trzeba wrócić do podstaw. Do podstaw po to, żeby twoja głowa mogła działać jak trzeba. Dlatego w tym odcinku dam Wam 4 fundamenty, które warto sprawdzić, zanim zacznie się trening mentalny. Tak jak już powiedziałam wcześniej, sen, dieta, fizjoterapeuta i badania. I jeszcze raz pytanie, czy to naprawdę problem mentalny, czy organizm nie ma już zasobów? Bo niewyspanie, niedojadanie, przeciążone ciało, brak regeneracji potrafią wyglądać jak brak pewności siebie, słaba odporność psychiczna, brak charakteru czy lenistwo. A to lenistwo tak naprawdę albo brak charakteru to jest jedna z najgorszych etykiet, jakie można przykleić zawodnikowi, a problem może leżeć w podstawach. Zatem ten pierwszy fundament. Co to jest? Opiszę taką sytuację. Zawodnik w końcówkach setów robił 2, 3 szybkie błędy, po czym jakby zamykał się w sobie i zaczynał panikować. Co było widać na zewnątrz? Wszyscy na zewnątrz widzieli, że jest rozdrażniony, że jest niespokojny, że ma gonitwę myśli w głowie, że zaczyna panikować. A czego nie było widać, co było pod spodem? Pod spodem było scrollowanie telefonu do późna w nocy, krótki sen, 5-6 godzin snu przez kilka dni. Co zatem żeśmy wprowadzili? Tydzień stałych godzin snu, 7-8 godzin snu, tydzień stałej pobudki i telefon poza łóżkiem.
Jaki był efekt? Mniej wybuchów u tego zawodnika. Była większa cierpliwość po błędzie. Bo oczywiście każdy zawodnik popełnia błędy. Nie ma takich, co nie popełniają błędów. Teraz tylko jak zachować spokój w takiej sytuacji. Dlatego tak ważne są te zasoby i tutaj na przykład ten sen. To wyglądało dokładnie tak, jakby to była słaba głowa. A już szczególnie w końcówkach. Ale po tym tygodniu snu, tej wyregulowania snu, zawodnik sam mówił, ja mam mniej dramy w głowie. Albo jeszcze była taka inna sytuacja, gdy trener z kolei mówił, on nie ma energii na rozgrzewce, nie ma mentalu. Pod spodem znowuż tego, co nie widzieliśmy, to było scrollowanie, zarywanie nocy, gry w telefon i za wczesne wstawanie. Co wdrożyliśmy? Prosty rytuał. 2 dni monitorowaliśmy sen. Przegadaliśmy to bez żadnych ocen i odłożony telefon. Energia wróciła, motywacja wzrosła bez żadnych magicznych technik. I teraz warto wiedzieć, że czasem to, co wygląda na brak zaangażowania, jest po prostu brakiem zasobów. Dlaczego sen to mental w praktyce? Bo to jest najtańszy i najsilniejszy doping legalny. Sen reguluje emocje, regeneruje układ nerwowy i robi porządek w głowie. Teraz ważne. Brak snu nie zawsze wygląda jak brak snu. Brak snu wygląda jak szybkie odpalanie się, mniejsza cierpliwość, chaos koncentracji, brak wiary w siebie czy dramat po jednym błędzie. I teraz zrób szybki taki check-in. Czy w ostatnich 10 dniach miałeś problemy z zaśnięciem powyżej 30 minut? Częste wybudzenia, poranki jak po walcu, mimo że spałeś 7-8 godzin, zjazdy energii w ciągu dnia, wkurzenie tak naprawdę z niczego. Jeżeli tak, to nie jest zła głowa, to często jest zmęczony układ nerwowy.
I takie proste zadanie na 7 dni. O co chodzi? Stała godzina pobudki. Tak, w weekend też. 7-8 godzin w łóżku. 7-8 godzin nie w łóżku leżenia i scrollowania, tylko 7-8 godzin snu w łóżku. Kawa najpóźniej 8 godzin przed snem, albo po prostu nie po 14. No i 30 minut przed snem odkładasz telefon i włączasz tryb samolotowy. I jeszcze 10 minut przed samym snem jakieś rozciąganie, oddech, coś, co cię uspokaja. I nie oceniaj, proszę cię, nie oceniaj tego po jednej nocy. Oceń po tygodniu. I wtedy zadaj sobie pytanie, czy moja reakcja na presję jest inna? U wielu osób jest ogromna różnica. I trenerze, to masz złoto. Zamiast mówić, musisz być twardszy, czasem wystarczy zadać takie pytanie albo powiedzieć takie zdanie. Oceń swój sen w skali od 1 do 10 przez tydzień i zobacz relację z treningiem. To jest mądre prowadzenie zawodnika, nie pobłażanie. Dobra, przechodzimy teraz do drugiego fundamentu, jakim jest dieta. Ja tutaj nie mówię jedz idealnie. Ja mówię miej paliwo, bo bez paliwa mózg zaczyna oszczędzać, a ty myślisz, że brakuje ci motywacji. Trzy rzeczy, które najczęściej rozwalają mental. Jesz za mało, szczególnie przy treningach, jeżeli dużo trenujesz. Twoja dieta musi być zbilansowana. Jesz nieregularnie, długie przerwy, potem coś na szybko. I dużo słodkich przekąsek zamiast normalnych posiłków. Jaki jest efekt? Huśtawka energii to się równa huśtawka emocji. Wtedy presja bardziej boli. Trudniej utrzymać nerwy na wodzy. A co zrobi robotę? W 2-3 posiłkach dziennie zadbaj o to, żeby było białko. Pij wodę. Nawodnienie serio robi różnicę w koncentracji. Mózg potrzebuje wody. Żeby mózg dobrze pracował, musi być odpowiednio nawodniony.
I nigdy nie doprowadzaj do stanu jestem głodny i zły. Jeżeli masz trening, zjedz coś przed i zjedz coś po treningu. Oczywiście wiadomo, przed treningiem musi być coś lekkiego. To nie jest dieta cud. To jest fundament układu nerwowego. Zadaj sobie pytanie, czy ja naprawdę nie mam motywacji? Czy może ja po prostu nie mam energii? I to jest różnica, która zmienia sposób myślenia o sobie. Fizjoterapeuta, fizjologia, ciało i głowa. To jest jedno. Ciało wpływa na głowę, głowa wpływa na ciało. Jeśli ciało jest przeciążone, albo boli, albo jest sztywne, mózg działa w trybie alarmu. A jeżeli działa w trybie alarmu, to tak naprawdę nie ma już luzu mentalnego. Jest walka o przetrwanie, bo jesteś spięty, jesteś spięta, coś cię boli, albo twój zawodnik jest spięty. Wszystko w zależności, kto tego słucha teraz, tak? Sygnały, że to może być temat od ciała. Jakie to mogą być sygnały? Ból, który powraca. Ostatnio zawodnik jeden mówił, że boli go głowa. Od paru dni. Na chwilę przechodzi, a potem znowu wraca. Tydzień temu go bolała, miesiąc temu go bolała. Jakie jeszcze sygnały ostrzegawcze? Sztywność po nocy. Ograniczony zakres ruchu. Chroniczne napięcie karku i pleców. Ciągle coś ciągnie i przeszkadza. To potrafi wyglądać tak, że ja nie potrafię się skupić, wszystko mnie denerwuje. Ale to twoje ciało jest biedne. To twoje ciało jest spięte i potrzebuje pomocy. Twój mózg skupia się na tym, co w ciele. Co zrobić? Proste. Konsultacja u fizjo, żeby zobaczyć, co jest przeciążone. Dostać prosty plan ćwiczeń. Najważniejsza jest tutaj regularność. Chodzi o te drobne ćwiczenia, o te 10 minut dziennie, które wygrywają z 60 minutami raz w tygodniu. Albo jeszcze gorzej, bo do fizjo to chodzimy wtedy najczęściej, jak już nas coś boli. Ale to jest trochę za późno. Powinniśmy fizjoterapeutę odwiedzać, zanim nas zaboli. Kontrolnie, żeby zabezpieczyć swoje ciało przed przeciążeniami i urazami. Trenerze, jaka to jest twoja rola?
A rola monitorowanie obciążenia i sygnałów przeciążenia. A zawodnik dbać o ciało tak, jak dbasz o sprzęt, jak dbasz o swoje buty, o swoje koszulki. Miałam takich zawodników, którzy sami mówili, ja nie dojeżdżam mentalnie, moja głowa mnie nie dowozi tam, gdzie chcę. I co się działo? Rozmawialiśmy przez chwilę, a potem się okazało, że tu go boli, tam go boli, ból nie regeneruje się w ogóle, nie korzysta z regeneracji, tu jest spięty, to się równa zero cierpliwości. Ciało było całe rozdygotane, to jak głowa miała być spokojna? Gdy ciało się uspokoiło, mental nagle przestał być problemem. Badania. Kolejny z fundamentów. Czwarty już, tak? Badania. Kiedy badania są sensowne? Kiedy są potrzebne? Nie po to, żeby się nakręcać. Nie, nie. Tylko po to, żeby sprawdzić, czy organizm ma zasoby. Po co robić badania? Teraz podam przykład mojej córki, która była słaba, ciągle zmęczona. Szła na trening i mówiła, że jest zmęczona, wstawała rano i mówiła, że jest zmęczona. I poszłyśmy zrobić badania i co się okazało? Okazało się, że ma niedobory soli w organizmie, niedobory mikroelementów. To dawało objawy zmęczenia. Dlatego tak ważne jest zrobienie badań po to, żeby wiedzieć, żeby sprawdzić, jakie organizm ma zasoby, czego mu brakuje. Kiedy warto rozważyć te badania? Właśnie wtedy, gdy zmęczenie ciągnie się tygodniami, gdy forma spada mimo treningów, gdy jest słaba regeneracja, nie jesteś w stanie się zregenerować. Regenerujesz się, regenerujesz, a to nie przynosi żadnych efektów. Masz mgłę w głowie, nastrój i energia mocno falują. Ja tutaj nic nie diagnozuję, ale praktyczne rozmowy z lekarzem często poprawiają takie obszary jak morfologia i parametry związane z żelazem, gdy jest zmęczenie, tarczyca, gdy są duże wahania energii, gospodarka cukrowa, gdy są spadki energii, witamina B12, witamina D bardzo często zaniedbywane. I tak bardzo ważne, że to lekarz decyduje, co badać i jak to interpretować.
Ty masz mieć tylko jedną korzyść: spokój i jasność, czy organizm ma zasoby do pracy mentalnej. Bo czasem nie potrzebujesz kolejnej techniki na presję. Czasem potrzebujesz uzupełnić fundamenty, żeby presja była w ogóle do udźwignięcia. Podsumujmy to teraz. Trening mentalny działa najlepiej, kiedy ciało ma paliwo i spokój. Masz taką szybką checklistę 4 pytań, żeby to sprawdzić. Czy śpię stabilnie i budzę się w miarę zregenerowany, zregenerowana? Czy jem tak, żeby mieć energię, a nie tylko przetrwać dzień? Czy moje ciało jest sprawne i nie ciągnę za sobą bólu i napięcia? Czy mam za sobą podstawowe badania, jeśli coś się ciągnie? Jeśli na 2 lub więcej pytań odpowiadasz nie, zacznij od fundamentów. Jeśli fundamenty są ogarnięte, wtedy trening mentalny robi się turbo skuteczny. Koncentracja, presja, rutyny, pewność siebie, dialog wewnętrzny. Bo wtedy wszystko staje się prostsze. Mental zaczyna działać. A jeżeli nawet stwierdzisz, że potrzebujesz wtedy treningu mentalnego, to on naprawdę działa dużo skuteczniej. Bo czasami jest tak, że trener mentalny pracuje z tobą, a ty mówisz, to mi nic nie daje. Dalej jestem do bani na treningu. Dalej jestem do bani na zawodach. A być może brak ci zasobów do tego, żeby być super na zawodach, super na treningu. I na koniec, trenerze, jeśli chcesz zawodnikowi, daj tę listę jako takie sprawdzenie przed mentalem. To podsumujmy teraz. Sen, dieta, fizjo i badania, zanim zaczniesz pracę nad głową. Bo kiedy fundamenty są ogarnięte, trening mentalny wchodzi szybciej i tak naprawdę daje realne efekty na boisku i w życiu. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, napisz w komentarzu, który z 4 fundamentów najbardziej u Ciebie leży: sen, dieta, fizjo czy badania. To mi pomoże tworzyć kolejne odcinki dokładnie pod Twoje potrzeby, pod Wasze potrzeby. No i jeśli znasz trenera albo zawodnika, któremu siada głowa, to podeślij mu ten materiał. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.